Dzień dobry, ja nazywam się Krzysztof i zapraszam Was na kolejny film specjalnie dla maturzystów. Dzisiaj będzie to zadanie 104 ze zbioru Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Nazwa zadania leki refundowane, a treść jest następująca. Pracownik NFZ ma za zadanie skontrolować recepty na leki refundowane wypisane w jednej z przychodni w ciągu pierwszego kwartału 2015 roku. Ma do dyspozycji trzy pliki tekstowe: recepty, leki refundowane i grupy leków. Pierwszy wiersz każdego z plików jest wierszem nagłówkowym, a dane w wierszach rozdzielone są średnikami. Plik o nazwie recepty zawiera informacje dotyczące wypisywanych recept. W każdym wierszu znajduje się identyfikator recepty, data wystawienia recepty oraz 13-cyfrowy kod wypisanego leku. Jedna recepta może zawierać maksymalnie 5 leków. W pliku leki refundowane zapisane są w każdym wierszu 13-cyfrowy kod leku, maksymalnie 90-znakowa nazwa substancji czynnej, maksymalnie 160-znakowa nazwa leku, zawierająca postać i dawkę leku, identyfikator grupy, do której dany lek należy, jego cena, detaliczna oczywiście, oraz cena refundowana. Plik o nazwie grupy leków zawiera identyfikator grupy oraz maksymalnie 200-znakową nazwę grupy. Korzystając z danych zawartych w tych plikach oraz dostępnych narzędzi informatycznych, wykonaj poniższe polecenia. Każdą odpowiedź zamieść w pliku wyniki, poprzedzając ją numerem odpowiedniego zadania. Na początek uruchomimy Accessa. Zajrzyjmy do pliku leki refundowane. Wówczas przykładowa 41 linijka ma postać taką, że pierwszy ciąg do średnika jest to kod leku, kolejny ciąg do średnika powinna być to substancja czynna, następny ciąg do średnika, pamiętamy, rozdzielamy średnikami, jest to nazwa leku, Dalej. Do kolejnego średnika powinno być ID grupy. Już widzimy, że jest to dosyć dziwna nazwa. Następnie mamy cenę detaliczną i cenę refundowaną. Widzimy, że w tym miejscu doszło do błędu, a mianowicie nazwa leku zawiera niepotrzebne średniki. Na szczęście dla Was ja ten plik zedytowałem. Na dole pod filmem macie dołączone wszystkie pliki w formie linku do całej paczki, gdzie znajduje się również ten zedytowany plik o nazwie Leki refundowane Edit by Szkoła XXI wieku. Po mojej edycji linijka 41 ma taki charakter, że wszystkie elementy, które są tekstem, zostały ujęte w cudzysłów. Kod leku, w związku z tym, że jest on 13-cyfrowy, nie może być liczbą, będzie tekstem. Nazwa substancji czynnej również jest w cudzysłowiu, bo jest to tekst. Nazwa samego leku ponownie w cudzysłowiu. Wówczas nie interesują nas średniki wewnątrz cudzysłowia, tylko całość tego zapisu i jest to nazwa naszego leku. Następnie ta część jest to ID grupy, później już cyfrowo cena detaliczna i cena refundowana. Dobrze, przejdźmy do Accessa. Dane zewnętrzne, z pliku plik tekstowy. Należy wskazać lokalizację pliku. Na początek recepty. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. ID recepty może się powtarzać ze względu na to, że do jednej recepty możemy mieć kilka leków. Widzimy przykład recepty 12/2015 się powtarza. W związku z tym indeksujemy z dozwolonymi duplikatami jako krótki tekst. Data nieindeksowana. Natomiast w zaawansowanych Zmieniamy kolejność dat na rok, miesiąc, dzień, a ogranicznikiem bądź inaczej separatorem jest myślnik. Jest to standard międzynarodowy ISO 8601. Kod leku nie może być liczbą całkowitą, lecz musi być krótkim tekstem, ponieważ 13 znaków to jest więcej niż mieści typ danych liczba. Przechodzimy dalej. Ta tabela nie będzie posiadała klucza podstawowego. Możemy kliknąć zakończ. Tym razem leki refundowane. Jest to ten zedytowany przeze mnie plik. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Widzimy cudzysłowia. Dlatego zaznaczamy kwalifikator tekstu jako cudzysłów. Ten cudzysłów nam zniknął. Przechodzimy dalej. Kod leku poprzednio mógł się powtarzać. Tutaj jest to spis wszystkich leków, więc duplikaty nie będą dozwolone. Jest to krótki tekst, tak jak mówiliśmy. Substancja czynna nie jest indeksowana, podobnie nazwa leku. ID grupy indeksowane, duplikaty tak. Krótki tekst. Cena detaliczna nieindeksowana. Podwójna precyzja. Sprawdzamy, czy symbolem dziesiętnym jest przecinek, zgadza się. Cena refundowana podobnie, podwójna precyzja. Wybieramy dalej. Własny klucz podstawowy jest nim kod leku. Pozostaje pobrać nam ostatni plik, a mianowicie grupy leków. Tym razem jest to bardzo proste zadanie, ponieważ mamy tylko dwie kolumny. Narzędzia bazy danych, relacje. Wyciągamy wszystkie tabele i teraz łączymy powiązane ze sobą pola. Pamiętajmy o tym, że musimy zaznaczyć wymuszanie więzów integralności. Dotyczy to sytuacji, jeśli w danej tabeli powinniśmy wprowadzać tylko te dane, które występują w innej. W przypadku zadań maturalnych ma to miejsce praktycznie zawsze. Zapisujemy relacje i przechodzimy do pierwszego zadania.
Podaj, w którym dniu kontrolowanego okresu wypisano w przychodni najwięcej recept. Podaj odpowiednią datę i liczbę recept z tego dnia. Pamiętaj, że na jednej recepcie może być wypisanych kilka leków. Projekt kwerendy, recepty, data, ID recepty, kod leku. Będzie to kwerenda pomocnicza. Uruchomimy sumy, gdzie po prostu po kodach leku policzymy, ile leków jest na każdej recepcie. Widzimy, że nam wszystko się zgadza. No to jest kwerenda pomocnicza. W projekcie kwerendy właściwej wykorzystamy tylko dwa pola, data oraz ID recepty. Uruchomimy sumy i policzymy ilość recept względem daty. Posortujemy malejącą, wówczas największą liczbę recept będziemy mieć na górze, a co w związku z tym idzie. Także dzień, w którym wypisano ich najwięcej. Mamy podać tylko jeden dzień. Zmieńmy tylko informację, żeby wynik był dla nas czytelny. Zasadniczo powinniśmy unikać polskich znaków w takich nazwach. Zadanie wykonane poprawnie, zapisujemy. Sprawdźmy wyniki, zgadza się. Zadanie drugie. Podaj nazwę grupy leków, w której znajduje się najwięcej leków refundowanych w 100%, czyli takich, których cena refundowana wynosi 0. Czyli interesują nas leki refundowane oraz grupy leków. Interesuje nas nazwa grupy. Musimy policzyć kody leków, gdzie cena refundowana wynosi 0. Sprawdzamy. Potrzebujemy znowu największej, czyli malejącą.
Oczywiście interesuje nas tylko jedna wartość. I mamy odpowiedź. Możemy sprawdzić. Wszystko się zgadza. Zapisujemy. Przejdźmy do treści trzeciego zadania. Sporządź zestawienie, w którym dla każdego miesiąca podana będzie liczba wszystkich wypisanych recept oraz sumaryczna wartość wszystkich leków z recept wypisanych w tym miesiącu. W obliczeniach weź pod uwagę cenę detaliczną. Widzimy, że to zadanie jest rozbite na dwie części. Najpierw musimy policzyć ilość recept względem miesięcy, a później cenę leków sumować względem miesięcy. No to zaczniemy. Tą część możemy zrobić na podstawie kwerendy pomocniczej do zadania pierwszego. Konstruktor, gdzie będzie mieć numer miesiąca. Chociaż ja wolę nazwę, więc nazwę miesięcy bierzemy z miesięcy, więc trochę masło maślane, ale jest to wygodniejsze w zapisie. Dodajmy jeszcze sortowanie rosnące. I jeszcze policzymy po ID recepty. I mamy informację, że w styczniu wypisano 800 recept, w lutym 742 recepty, natomiast w marcu 936 recept. Wszystko się zgadza. Zapisujemy. Zadanie trzecie A. Przyjrzyjmy się zadaniu trzeciemu B. Sumaryczną wartość wszystkich leków z recept. Tym razem recepty. Podobnie stworzymy konstruktory. Pamiętajmy, że mamy dwa nawiasy otwarte.
Ceny detaliczne sumujemy. Widzimy pewną niedokładność, więc poprawimy zapis i wszystko gra. Zapisujemy zadanie trzecie B. Wynik poprawny. Kolejna treść zadania. Leki mają różne ceny detaliczne. Podaj cenę detaliczną najdroższego leku, na który wypisano receptę w badanej przychodni oraz nazwę grupy, do której ten lek należy. Czyli interesują nas recepty, bo dany lek musi być wypisany. Potrzebujemy leków refundowanych, bo łączą nas z grupą leków. Potrzebujemy nazwy grupy i potrzebujemy cenę. Malejąco i tylko ten jeden najdroższy lek. Mamy ten lek, sprawdźmy rozwiązanie. Cena, nazwa nam się zgadza. Zadanie czwarte. Zadanie piąte. Dopłata funduszu do leku to różnica pomiędzy ceną detaliczną a ceną refundowaną. Utwórz zestawienie zawierające daty wystawienia i identyfikatory recept, dla których suma dopłat do wszystkich leków z danej recepty jest większa niż 2000 zł. Zestawienie posortuj rosnąco według daty. Projekt kwerendy. Dobrze, damy ID recepty. W zadaniu było potrzebne jeszcze daty wystawienia. No i teraz tworzymy wyrażenie.
Tu będzie wyrażenie, gdzie będziemy mieć sumę różnicy. Konstruktor. Mamy mieć sumę różnicy, więc suma i różnica. Różnica między ceną detaliczną, czyli cena detaliczna odjąć cena refundowana. Zamykamy nawias. Gotowe. Ja chciałem mieć to jako nie wariację, a wyrażenie. Czyli nazwa wyrażenia nie jest nam potrzebna. Osi od razu dajmy kryterium ponad 2000. Sprawdźmy. Mamy tych dat 10. Mieliśmy mieć je posortowane. Posortuj rosnąco według daty. Sortuj rosnąco. Sprawdźmy rozwiązania. 2 stycznia, 5 stycznia, 27, dwie recepty. Wszystko się zgadza. Zapisujemy, jest to zadanie piąte. No i cóż, mamy rozwiązane zadania. Teraz pozostaje zgodnie z treścią wyeksportować to do pliku wyniki. Jak to poprawnie zrobić? Zadania pierwszego eksportujemy do plik tekstowy. Eksportuj dane z formatowaniem i układem. Otwórz plik docelowy. Ja proponuję sobie to ustawić w takim miejscu, żebyście mogli potem szybko to usunąć, na przykład na pulpicie, nazwać to zadanie. Eksportujemy. Dla pewności, że wszystko będzie poprawne, wybierzcie kodowanie UTF-8. Tak wygląda rozwiązanie. Kopiujemy. Zadanie pierwsze, zadanie drugie. Kolejne rozwiązanie, Ctrl A, zaznaczamy wszystko, Ctrl C kopiujemy, Ctrl V wklejamy. Zadanie trzecie. Tu mamy dwa pliki z rozwiązaniami.
Oczywiście możecie mieć w razie czego wszystkie 5 plików ze sobą. Na maturze nie zaszkodzi, ale i tak zgodnie z poleceniem musicie eksportować wszystkie rozwiązania do jednego pliku i nazwać go zgodnie z poleceniem. Mam nadzieję, że ten sposób jest dla Was jasny. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, postawić lajka, udostępnić film znajomym, którzy też przygotowują się do matury z informatyki. Ja za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.